Chodź tu, chodź tu, chodź tu, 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 na dół.
Gdzie?
<laughs> O Jezu.
Ja pierdolę, ale aż musiałem słuchawki zdjąć.
Za głośno.
Ale to jest, ale on, ale on jest, on, on mogę go, mogę, ja, ja mogę go bić! Teraz ja go mogę bić!
Da.
Przyjadę do ciebie kiedyś tam, kurwa, Seicento albo Cinquecento i połamię ci te keyboardy.
Ty kupię nowe.
To ci połamię następne. Patrz, Dzwonko. <laughs> No, to piękny skin. W ogóle co on kurwa ma za spodnie? Patrzcie widzowie, Rudy Jan. Patrz, tak, tak mogę nagrywać, Dzwonko, w obrócie.
Skina. <laughs> To nagrywamy Minecraft, ale napad dzwo-, ale ten, ale dzwonku.
<laughs> Napad dzwonków! Napad dzwonków!
No, napad.
Jak ci się podoba przeróbka twojego skina?
Jest piękna!
Ładna kaczuszka na tym, na pelerynce.
E, dziękuję.
Okej. <laughs> Trzech dzwonków.
No, nie napad dzwonków, tylko mi brakuje słowa.
Kolenda.
Inwazja dzwonków, o, inwazja dzwonków.
Nie, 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 kolenda po prostu. Dzwonko, ty chodziłeś na kolendy?
Yy, ja nie, nigdy z kolendą nie chodziłem, ale do mnie kolenda nieraz przychodziła. Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Nie, to jest takie...
Czemu żeś na czwórki poszedł?
Bo nie ma człowieka.
Aha!
<laughs> No aha, no nie ma.
Avast po śląsku.
Co kurwa.
Witam w Avast. Wodnowiał grzech baza wirusów Avastu. Znalazł grzech pieronowe zagrożenie. Znalazł grzech podejrzanego plika. Czekaj, aż się skończy skan.
<laughs>
Znalazł grzech program, który nie jest tutaj potrzebny.
Kiedy Familiada, część druga?
I to jest za dużo roboty z tą familiadą.
Za dużo byś chciał!
Albo...
Posiadam pytanie.
Albo jeden z dwóch.
No.
Dlaczego twój Discord nie nazywa się Dzwonki Dzwonka?
Ponieważ nazywa się Dzwon-, Dzwonigradzka Republika Ludowa, na którą serdecznie zapraszam.
To sobie wytnę.
<laughs> Zginąłeś.
Robi też zginął.
Przestraszyłem się tego dźwięku! Janek, ty widzisz Oskara Pro Playera? Co zrobił?
Gdzie jest Oskar? Gdzie jest Oskar? Tu jest Oskar. Co jest?
Pro Player.
Co on kurwa robi? Oskar, co ty tworzysz za jakieś... Nie znajdą go.
A był już kącik motoryzacyjny, czy się załapałem?
Był.
Był, był o Fiacie Cinquecento.
Kurde.
Są co dwa odcinki, więc się nie załapałeś. Halo, oryginał, rusz się. Gdzie tu się panie, kurwa, nad dzwonkiem, co on robi? Kurwa, dziadek szedł do pokoju.
O Jezu, jak mnie wystraszył ten żółty! Leci, leci żółty, leci żółty.
A jak ty kurwa bijesz spacją? Trzeba robi, Dzwonko bije spacją. Na pewno nawala w spację, a zabija chłopa.
Walnął pod ciebie firebola, ja wpadłem.
Minecraft Bedwars, ale lewy przycisk spacja.
Bie, bie, biegnie. Krystyna Czub-, Czubówna w okiem natu-, z kamerą w naturze.
My mówimy biegnie, a ten se do skrzynki chowa. I jeszcze schował i zabił.
S?
Obserwujemy właśnie X Robiego w swojej naturalnej temperaturze i w swoim naturalnym środowisku. Właśnie otworzył skrzynkę, aby coś wyjąć. Znowu zrobił to. I właśnie biegnie prawdopodobnie atakować lub Nazbierać jedzenia, czytaj diamenty. Przed nim pojawia się przeciwnik, Wojtas, a do ataku.
Wojtas spierdala.
Wojtas, yy, za, za nim jeszcze Piku. I niestety X robi przeżywa tego upadku.
I dostał B, i dostał plecy i umarł sobie. Poległ.
Essa, pierwszy byłem.
Top trzy zabójca, jeden dzwonkoty.
<laughs> No czyli oryginalny dzwonko najgorszy, wszystko jasne.
Legenda głosi, że skin dzwonka dodaje skilla, ale tylko komuś, kto nie ma skina dzwonka i nie jest dzwonkiem.
Dobra, obyśmy byli w trzech, będziemy w trzech, to wygraliśmy. No i chuj.
Upsi, ej, chipsy Lays, daj mi, daj, jak chcesz jeść. Daj mi żreć.
Ja chcę chipsa, daj się
Smacznego.
Ja chcę.
zjeść. Gdzie to kurw... A, aha! W ten sposób, aż to abstrakcyjne.
Jak to jakaś abstrakcja jest w ogóle? Kto to wymyślił?
Dzwonko, wyjmij swój miecz ze mnie.
<laughs> To kurwa.
Oj, tu jest jakiś ten niebieski, który próbuje T N T jumpować.
Komu wyszło?
Co ty masz?
The fuck?
Zadaniem będzie zgadnąć, czy jest to prawda, czy fałsz. Naciśnij na zieloną buźkę, jeśli myślisz, że to prawda, lub na czerwoną, jeśli uważasz, że
The fuck?
Mój brat właśnie przyniósł zabawkę, prawda czy fałsz?
Właśnie słyszę. Ja was zabiję.
Prawda czy fałsz? Żona dzika to locha. Gracz zielony.
Co?
Jaka jest twoja odpowiedź?
Tak. Essa.
To jaką mam essę, kurwa.
To była prawda. Świetnie! Zdobywasz jeden punkt. Truskawka i malina to to samo.
No f***.
Gracz czy fałsz? Doskonale!
Jaki fałsz?
<laughs> Dobra, starczy już tego.
Jak to fałsz? Kto tak powiedział?
No fałsz, że nie, tam było, że fałsz.
No jak to nie?
Aktualnie u morskich stoi, stoi typ na górze.
No właśnie widzę. Ja go nie mam czym rzucić w ogóle.
Kurde, spadłem.
Ja go nie mam czym rzucić w ogóle.
A ty jesteś, tak? Patrz, czy będzie mnie atakował.
Atakuję.
Okej.
<laughs>
Ała, jaki mi zbiło H P, ej, masakra, jak mi zbiło H P. O, ucieka.
Co ty mówisz? No to...
Łuka prędkość!
Jak po ole <laughs> poleciał! Łomatku! Padł? Gdzie on jest?
Ja spadłem.
Ten niebieski to gdzie?
Kurwa, zaraza.
Na drzewie.
Na, na drzewie! Ty zarazo, gdzie ty jesteś?
Troś, trośnij go tę,
O, dobra.
O.
kurde, zarazę.
Traśnie, traśnięte.